Szanowny kolego, przekazuję Ci kolejny zestaw zabawek, bo wiem, że sprawię Ci wielką radość. Zabawki, które kolekcjonowałem przez wiele lat, które sprawiły mi taką samą przyjemność z zabawy, jaką zapewne teraz sprawią Tobie. Cieszę się, że mogę mieć mały wkład w to, co robisz, a robisz naprawdę wspaniałą robotę. Uśmiechy, wypieki na policzkach dzieciaków, które będą odwiedzały Twoją makietę, są i będą bezcenne. A jak obydwaj dobrze wiemy, nie tylko dzieciaki będą się u Ciebie dobrze bawić. Czas spędzony na makiecie na długo pozostanie w ich pamięci. Nie muszę Ci tego pisać, bo dobrze Ty i ja to wiemy, ale zrób dalej to, co robisz. Nie ograniczaj się w realizacji swoich marzeń. Buduj dzielnie makietę. Nie przejmuj się tymi wszystkimi, którzy próbują rzucać Ci kłody pod nogi. Z idiotami nie wygrasz, mają przewagę liczebną. Kiedyś gdzieś ktoś powiedział, że prawdziwy mężczyzna jest jak wilk. Albo jest sam, albo z jedną wilczycą. Za wieloma owcami biega tylko baran. Dlatego bądź jak wilk, a makieta niech będzie twoją wilczycą. Co do kwestii owiec i barana, to chyba nie trzeba tłumaczyć. Oczywiście nie zapominaj o swojej żonie, bo to jest niesamowita wilczyca. Duży szacunek dla niej. Za to, że jest z tobą, wspiera cię i pomaga. Przypadek sprawił, że odnalazłem cię w necie. Kiedy tylko mogę, oglądał tw- oglądam twoje live'y i fajnie, że mogłem się przyczynić, dokładając swoją skromną cegiełkę do tego wspaniałego dzieła. Czyń dalej dobro, bo bardzo dobrze ci to idzie. Niech twój semafor zawsze jest podniesiony do góry, rozbłyskuje zielonym światłem, a w torach zawsze jest napięcie, kółeczka radośnie stukają, wagoniki wesoło się kołyszą na rozjazdach. Moc jest z tobą. Wiem, że nigdy jej ci nie zabraknie. Trzymaj się cieplutko. Pozdrowienia dla małżonki. Mariusz. P S. To wszystko, o czym nie napisałem, o czym zapomniałem, to też tego wszystkiego ci życzę.